Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak się mega cieszę, bo ostatnio nie nagrałam filmu z sesji zdjęciowej, a teraz mam nadzieję, że uda mi się nagrać. Także dzisiaj film z sesji zdjęciowej walentynkowej, zapraszam do oglądania. Na sam początek chciałam wam pokazać coś bardzo fajnego. Uwaga, uwaga. Są to dwa czapraki, które kupiłam na promocji. Nie uwierzycie za ile. Jeden czaprak kosztował pięćdziesiąt złotych. Tak, pięćdziesiąt złotych, czajcie? Także wpadajcie na Horse, czy, czy jak to się tam mówi, i kupujcie, bo naprawdę warto. No pięćdziesiąt złotych za czaprak to jeszcze nowy, to jakiś hit sezonu. Ja wam tak, ja już jestem przygotowana na Halloween sobie, <laughs> ale X D, ten czaprak kosztował chyba sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt i był przeceniony na pięć dych. No to kurczę, za rok idealnie na sesję zdjęciową. I oczywiście czapraczek niebieski pasujący do ochraniaczy Wilpka. Yy, na razie oczywiście mu się nie przyda ten czaprak, yy, bo jeszcze no, nie, nie ma, nie zaczyna pracy na noży ani żadnych takich, więc trochę sobie poczekam, no ale na promocji był, to wiecie. Kupiłam też hel, hel do balonów na sesję zdjęciową. Yy, dostałam też taki piękny halterek od Favori Pet Shop. Zobaczcie to. Zobaczcie to, jakie piękne serduszka tutaj są. No idealny na sesję zdjęciową. Także jeśli chcecie taki dorwać, to wpadajcie na ich sklep. Oczywiście link w opisie. Yy, I co? Co jeszcze? Dostałam smaczki w gratisie z tym halterkiem. I dostałam do przetestowania, słuchajcie, produkty z Eservi Pharma. Zobaczcie, co tutaj mamy. A do góry nogami otworzyłam. Zioła oczywiście w gratisie. Z Equiherbs. Equiherbs zioła najlepsze. Dobra, mamy takie tutaj kilka preparatów na grudę, na błysk. Dzisiaj użyję tego preparatu na błysk. Zobaczymy, czy Hakamadzie będzie się błyszczeć sierść na sesji dzięki temu preparatowi. Na zmiany i mamy też pod siodło. Chcecie więcej się dowiedzieć na temat tych produktów, to zapraszam na ich stronę internetową, czy Instagrama, czy też do sklepu jeździeckiego Bergo, bo tam właśnie mają w asortymencie swoim te preparaty i ładnie wszystko wyjaśnione, do czego służą, jak je stosować i dlaczego. Aparatem i z obiektywem pięćdziesiąt milimetrów, także będą sztos foty. Oczywiście ja nie będę robić tych zdjęć, ja będę modelką. Zdjęcia będzie robić Oliwia, także dzisiaj będzie też z, y, odcinek z Oliwią. Mam nadzieję, że się ucieszy, bo jeszcze nie wie, że nagrywam. Także to będzie takie surprise. Dobra, szykuję się i widzimy się już w stajni. Ale mnie przyświetliło, sorki. Widzimy się już w stajni.
A jesteśmy już tutaj w stajni. Zobaczcie, e, przywitajcie się z Oliwią.
Cześć.
<laughs> Oliwia tutaj będzie fotografować mnie dzisiaj.
Rurka wypadła.
Tak, i na razie pompujemy tutaj balony. I słuchajcie, to jest jakiś hit sezonu.
Ślizgi ten jakiś. Dobra, uwaga.
Ale patrzcie, dobra, dobra, czekaj, no. Ej, no i gitara, no teraz już pełen profesjonalizm, bo ten pierwszy to nie wiem, co to było.
No. Wiesz co, on się chyba kończy już.
O nie. <laughs> To będziemy mieć dwa balony. Też... Dobra, dobra, git, git.
Okej.
Napisało na dziesięć balonów.
No, super, dziesięć balonów.
A jeszcze nie, nie, nie pokazałam mojego ciasteczka.
O, balon na nim.
Zobaczcie, kochani, ciasteczko. Bo nie pokazałam. Na Instagramie. No, ci co obserwują, to zapraszam serdecznie na Instagrama. Na Oliwii Instagrama też wpadajcie. Tutaj się nazwy wyświetlą. Yy, I aczkolwiek, no, zobaczcie. Podoba wam się to ciastko? Łapka w górę. <laughs> Łapka w górę za takie ładne ciasteczko, które trochę jest krzywe. Tutaj jest ten lukier. Ale spokojnie, no. Koniom może będzie smakować. A ja nie widzę koni, bo one już by tu przyszły. Co one tam robią?
O, jest.
I pies, który szczeka.
Mamy drugi. Mamy drugi.
Jest, dobra.
Trochę mniejszy, ale jest.
No i dobra. Na dwa gitara jeszcze ten różowy.
Dobra, spróbujemy różowego napompować jeszcze. Balonów, super.
<laughs> O kurde, kurde, no.
No, patrz.
Pieś. <laughs> Pies. Ej, dobra, to będzie częściowo helem i teraz musisz to y, powietrze dać i też będzie się unosić. Dało się. No i superancko. Także dzisiaj, proszę Państwa, bardzo śmieszna sesja zdjęciowa. Jakoś się chyba uda nagrać. Może uda.
Uda się.
Także Oliwia dzisiaj będzie operatorem y, GoPro i operatorem kamery, <laughs> kamery, aparatu, kamery. Słuchajcie, na tą okazję w ogóle jeszcze kupiłam uwiąz czerwony. O, świetnie. I tak on wygląda. Taki zwykły czerwony uwiąz do haltera. No i gitara i będzie pasować, nie?
O, no.
No i super, bo ja wszystkie uwiązy mam <laughs> żółte albo jakieś zielone, więc no.
Kolorowo.
Tak, kolorowo. Tęcza jest, ja uwielbiam tęczę, no tęcza musi być. Dobra, co musimy po konie też iść, dobra, dobra, to zaraz, zaraz, zaraz. Mamy trzy balony.
Starczy, dobrze jest.
No i git, starczy jak nie ma.
Ten jest, patrz. Zobacz. Duży jest.
No.
Mogliśmy, kurde, to też tak, bo ten trochę taki...
A, trudno, to tu nie tak, hmm. No przypomina serce, no.
<laughs> No, trochę tak.
A ten, o, ten git już.
Ten lepszy. O, ale ten różowy najlepszy. Też.
Dobra, i czekaj, unosi się jakoś.
O, lipa.
No słabo, ale trudno, no.
Dobra, będzie git.
Znaczy na trzy, cztery. <laughs>
No, będzie. Trzy, cztery, hop!
Pani Hakamada znowu zaplanowała sobie spanko. Ale gdzie jest Wilbur?
Panie.
Wilbur chyba... A, Wilbur je siano. On korzysta z sytuacji. Hakamada leży. No ostatnio mi nie wstała, jak podeszłam. To zobaczymy, czy tym razem nie wstanie. No super! O, daj, daj, daj marchewkę, że nie wstała, bo to będzie dobre. Super kot! Super! Proszę! Jejku! I Wilbuś. Ona jest kochana, naprawdę jak słońce wyjdzie, to ona uwielbia leżeć.
Marcheweczka.
Uwielbia leżeć i się, no...
Wygrzewa się.
Jak jeszcze źrebaczkiem była, to pamiętam, no.
Aż jedz sobie.
Też sobie leżała tak słodko. Nie hoki? Ale masz głowę ciepłą. <laughs> Super. Zobacz, tu masz nowy halterek, koniu. Zobacz. Widzisz? Taki w serca. Gdzie tam? Ale przynajmniej nie jest aż tak brudny jak Wilbur. Bo ten jak zwykle pewnie się położył w najgorszym błocie, czy tam. No, no właśnie. I proszę bardzo.
O, piękne.
<laughs> Gdy chcesz sesję szybką mieć. Ale mają siado jeszcze, ej, no to fajnie, fajnie.
Łosa.
No super koń! Super! Kurde, żebyśmy wiedzieli, że on, ja właśnie, bo zawsze jak ich wołam, to one idą, nie?
No.
Przychodzą tam. A jak nie przychodzą, to albo Wilbur leży, albo Hakamada. No i się okazało, że Haki leży. <laughs> A patrz, jakie ma oko takie. Dobranoc. Ona wśnieje, ona wśnie.
Ale mi podłożyli marcheweczkę.
No. Wzięliśmy aparatu, no i to, dobra, jest, jest GoPro, jest na, na filmie, także spoko, dokumentowane. Byłam na Śnieżce raz, dwa razy, ale wyciągiem jechałam na samą górę, <laughs> bo ja nie będę, no, tam, no, weź wchodź cały dzień, ale schodziłam, schodziłam, fakt, schodziłam, to już.
No. Ja też właśnie. Weź wchodź, nie? No po co? O. A ja, a ja wracałam też.
<laughs> Cicho, nikt nie słyszał. Patrz, jak zabrała, jak zabrała mu.
Moja marchewka, nie twoja.
Tak. A kamanek zabrała, leżąc. Nie, no jakie słodziki, no kurczę, to jest to. A nauczyć tak konia, żeby tak się położył i tak cały czas leżał, to jest...
No.
Bo Haki koniec końców się położy, ale od razu wstaje potem, także no niestety. Czekaj, Wilbur, bo ty tu zapyliłeś się o tych. O, dobra.
Hoki, miau, miau, miau.
Pozycja, jaka to pozycja będzie dobra?
Miau, miau, miau. Miau, miau.
Super. O, o, o! Ty, ty! Nie ma. No pięknie, pięknie. O, o. <laughs> Jak należąco, należąco jest ten nawet.
<laughs> Moje resztki.
O. Co tam? Po co mam wstawać? Ale pięknie wygląda teraz z góry ten halter, nie? O kurde.
No.
Fajnie, fajnie.
Bardzo ładnie jest. Wolnie się.
O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Haki, haki. Ja pierdziu, koniu. Nie no, zwariowała. Nie, nie.
Nie, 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 nie.
Haki.
Może zdejmiemy.
Dawaj. Dobry, hop. Dobra, wstaję.
O, jaki moje.
I hop.
O, teraz wyczepiemy się.
O nie, myślałam, że ona będzie czyja. Także <clears throat> dzisiaj to jest po prostu tak, taka dekoracja, nie? Haki?
No.
Troszkę tutaj za duży. No ja to pomniejszę, bo ja jestem specjalista od halterów, <laughs> także spokojnie, jak ładne ci pomniejszę to zaraz. I będzie pasować, nie? Ty. Rozmiar kop, no.
Cia.
Masakra.
Cia.
Halterek jest ze sklepu Favori Pet Shop, tak? Dobrze widzę?
Tak, tak, dobra.
Favori Pet Shop, także zapraszam serdecznie na ich stronę.
No, tak.
Mają tam różne haltery, nawet dla psów mają, tak, widziałam coś.
I dla kotów też, nie? Coś.
Ło, no to już w ogóle. Także dla, dla każdego coś się znajdzie, dla każdego zwierzaka.
Dokładnie tak.
Może nawet dla papugi.
I królika!
Tak, <laughs> jak to woli. Przetestujemy dzisiaj produkt na błysk do sierści i do grzywy i ogona. Zobaczymy, na sesję zdjęciową idealnie się nada, także czekajcie, tylko muszę sprawdzić w ogóle, jak to się otwiera. Open.
O, <laughs> w nosek psiku.
Dobra. Ale pachnie. No, po, powąchaj sobie. Czym ci to pachnie?
No, takim...
Takim...
Ale ciężko powiedzieć.
Jak to? No, ale pachnie właśnie. To dałem do grzywy, na sierść. Ja mam nadzieję, że będzie ładnie to wyglądać, nie? Ale tego <laughs> no, co tam?
Tak szybko.
Kamerzysta nie nadąża. I gęsty ogon Hakamady to jest zmora niestety, no ale piękność. Jak to się mówi? Że się cierpi dla piękności? To było.
E, żeby, żeby być pięknym, trzeba cierpieć. O, tak?
O, no coś, coś w ten deseń, nie?
Coś takiego.
Dobra, tu z tej, dla tą stronę w ogóle nie patrzcie, bo tutaj Hakamada była.
<laughs> To jest... Będzie cięcie, cięcie.
Tak, tak, tu jest położona Hakamada była. Ale patrz, jak stoi teraz nagle.
O.
Jak ona się czuje jak modelka, wiesz.
Tak, to jest...
A teraz jeszcze tutaj.
Psikają, cykają zdjęcia, nagrywają.
Tak, ja wiem, że tu nie lubisz, poczekaj.
Ojeju.
Poczekaj, czy się zaśmiejesz? Zaśmiejesz się?
Jest. Jest. Zarobiste to jest. Ale nie wiem, czy wiesz, ale jest takie coś jak aromaterapia dla koni.
A, a, wiem, tak.
Że olejki pod chrapy, one też się śmieją tak.
No.
I to jest spoko. Dobra, test rozczesywania.
Ale fajna się zrobiła ta grzywa, taka błyszcząca, ale nie tak w przesadzie, tylko taka satynowa jakby.
Błyszcząca może, nie? O, no, no, też takie fajnie, fajnie.
Bardzo fajnie.
Z końcówek, oczywiście.
Żeby nie wyrwać.
No, ale ona tak niby wydaje się, że to jest yy, rzadka grzywa, ale jak się weźmie, to jest gęsta.
No, to gęsta.
Także to, żeby was nie zmyliło, nie? Biotyna też, biotynę Hakamadzie daje do jedzenia. Ej, no i gitara, co?
Ale mega ta grzywa jest naprawdę.
<laughs> Ja wieciu.
Taka satynowa.
No, normalnie top model, Haki.
Okej.
Top model. Tu jeszcze potem szczotką piszę, żeby przeczesać tą sierść, ale to zaraz.
No, no, no.
Na razie ogon.
Okej, ja nagram.
Jeszcze ogonek tutaj ładnie.
Okej, o. Sobie przejdę na tą stronę.
Jaka o. Więc to jest najlepsze. O, proszę bardzo.
Tak, stojaczek i czeszemy.
<laughs> Jest stojaczek. Ona miała taki ogon, że normalnie już do ziemi, nie? Dlatego musiałam jej przyciąć.
No.
Zobacz.
No, żeby nie deptała.
I tak jest długi. I tak jest, kurde, wiesz, taki o. Czekajcie, bo to są moje włosy tak naprawdę.
No tak.
O.
O, pięknie. Ślicznie. <laughs>
O kurwa, ale wyobraź.
Ona stwierdziła, już starczy tych pielęg...
Lara. Tak, psikadeł.
pielęgnacji.
Ale jest efekt, jest efekt, no.
Jest, jest efekt. Widać na grzywie.
Ty, weź ty umyj zęby, kobieto, umyj zęby, naprawdę, super koń.
Mamy baloniki, mamy aparat i lecimy.
Tak, lecimy. Ta Kamada musi... O właśnie, bo Smajla zrobiła fajnego. Dobra, idziemy.
Idziemy.
Idziemy. Kochani, proszę państwa. Nie jest łatwo wam nagrywać backstage sesji zdjęciowej, <laughs> ale damy radę jakoś.
No nie. Dobra.
Idziemy na razie na pastwisko z tłem na Śnieżkę. Także Wilberek sobie dojdzie do nas.
O.
Chodź, chodź. Zaraz jak wypierdzieli galopem.
O, panie.
O. Zając życie tak będzie.
Pa!
Musimy przejść przez bagno, które jest zasłonięte aktualnie śniegiem.
I to jest najgorsze właśnie.
No.
Mój bot.
Dobra. Tylko nie powróć już czasu, tylko nie powróć już czasu.
Zobacz, patrz.
Ja
To będzie ciekawe, no.
Dobra, proszę państwa, o, Hakamada sama do balonów. Trochę niżej tego problem nie, bo będziesz nagrywać, nie będzie nic widać.
Dobra, widać, widać, patrz.
Dobra, proszę państwa, zaczynamy sesję na tle śnieżki. Tak. Tak, słuchaj.
Okej, dobra. Super. Tak, i poczekaj, bo mieliśmy się ustawić tą ładną stroną. Dobra. Super! Dawaj teraz! O, <laughs> super, ko! Super! Teraz to zrobiła po prostu chyba ze smaku, bo ona tak raczej na prośbę to nie robi tak wysoko.
No.
No super! A siu!
O.
Koniu! Nie, nie. Hit sezonu po prostu. Dobra, ja tak to mam cicho.
Hit zone.
Bo, bo ten różowy mi tutaj przeszkadza.
Tak, ciągnie, nie? A weź go, dasz radę za siebie go jakoś dać?
Jak do siebie.
W sensie tak, no, kurde.
<laughs> Dobra, jest. Ej, dobre, dobre. Jesteśmy w pełni. No Hakamadzie tutaj zaraz piłkę dam, poczekaj. I powiedz, czy mnie widać.
Widać, widać cię.
Dobra, okej.
Haki!
Okay. Ona biedna. Tak. I tak. Teraz super, super, ko. Dobra.
Próbujesz wsiadać, tak?
Tak.
Dobra, to wsiadaj.
Siadamy, żeby były ładne zdjęcia. I tak, i pożyję smaczka.
Profesjonalne schodki. Poproszę smaczka, proszę częstować.
Dziękuję bardzo.
O, o, tak.
Dobra. Teraz tak. Nie róbcie tego, nie róbcie tego w domu.
Kamerzysta, fotograf w jednym. <laughs>
Bo to jest niebezpieczne.
Tak, tak, dokładnie tak.
Tak jest bardzo. Ale Hakamada jak dobrze. Super.
I jest.
Kochany coil, no super.
<laughs>
Dobra, o, idzie Wilbur. Ale nie, nie. Ja, jak teraz sterować, jak się ma tak coś.
Właśnie.
Ty może przywiążesz mnie jakoś to.
Dobra, to poczekaj, musisz podtrzymać.
Nie wiem jak. Proszę Państwa, tak wygląda z góry yy, przygotowanie do sesji.
Mówię, kamerzysta, fotograf w jednym.
Ale Hakamada. Tak, wszystko. I Wilbur idzie do nas w końcu.
Tak.
Po dziesięciu minutach się skapnął, że go zostawiliśmy, nie?
Dobra, jest jako tako.
Tak, ale ja mówię, y, mili Państwo, że go zostawimy po prostu, jak on taki chętny. O, Hakamada przemyślała, co ty tam myślisz, koniu?
No, Wilbert!
Willy, chodź tu!
<laughs> A weź ty się ogarnij.
Nie, nie mogę. Nie cmokłam Hakamada!
Nie.
No nie da się, nie da się.
Więź ciasteczkowa to jest, tak? Haki? Haki?
Wolno. Ona się położy.
Dobrze, fajnie. Ja...
Kameruje, to się kameruje.
Tak, ktoś cały czas kameruje. Sobie powycinasz. Wilbert tutaj mi towarzyszy przy robieniu fotek. O Jezu święty. <laughs> Wilbert. Poczekaj chwilę. Powiem ci, ciężkie to jest, nie? Żeby ogarnąć aparat. Jak koń cię gryzie, balony i GoPro. No.
Czekaj. Smaczka. Przed państwem. Co tu się dzieje?
Czekaj, a może ja bym y, te smaczki i te balony jakoś za ogrodzenie położyła i te balony bym...
Czytaj czego?
Y...
No tutaj daj, może o słupek zaczep, co?
Dobra, trzymaj GoPro sobie na razie.
Dobra.
Tak, by się balony zaplątały.
Uh.
Okej.
Wibek! Proszę Państwa, co tu się dzieje w ogóle? Nie powtarzajcie tego w domu, naprawdę. <laughs> Kaki, będziemy galopować, czy nie? Na pastwisku to ja się nie boję, Hakamada jest ogarnięta. Także no problemu. I tu jeszcze pod górkę tak jest to. Tu nie ma szans, żeby się rozpędziła. Tak naprawdę nie, nie wiem, czy w ogóle zagalopuję, <laughs> szczerze mówiąc. O, ona już tu pierwsza.
Daj jaki! Daj jaki! Daj jaki! Mamy to! Super! I nawet na kamerze jest, słuchaj.
Bo widzowie czekali.
No. Na pierwszej...
Fajnie, fajnie.
Tak? Na pierwszej sesji nie udało się nagrać galopu, ale...
Tak, z brykami, no to, jakbyśmy to nagrali. Ja pierdzielę.
No.
Dobra, super koń.
Haki. Parę słów do kamery.
Tak, ona bardzo szczęśliwa.
Tak.
Teraz zrobimy sesję. Siadaj. <laughs>
No.
Ale nie wiem, jak ja się utrzymałam na tej sierści. Strasznie śliska, wam powiem szczerze.
No.
Także <coughs> po, po tej odżywce nie radzę na oklep siadać, można się ześlizgnąć, nie? To chyba nie doczyściłam, ale to jak zwykle ja. Ale ma kurde, nie no, ma. Tak, musisz krzyczeć, musisz jeszcze trochę. Jeszcze, jeszcze trochę. Bardzo.
Dobra.
Chyba daleko nie rozlecą. Leć, Staszeniek, leć.
Da, dawaj póki tutaj Wilbur fajnie ten.
Dobra.
O, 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 Arab nie.
Wow, wow.
Te, teraz się koń spłoszył, bo to się rusza. Toż to niemożliwe, ty słuchaj. To się samo rusza.
Jaka mina, Haki.
<laughs> A ten nawet nie wie.
Jezu, co to jest? To jest król ukłonu normalnie.
Ja jestem cała brudna.
Tak, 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 jest, jest, jest. Super!
Też. Super koń! No ona kocha śnieg, także jak jest śnieg, to jeszcze idzie ją przekabacić, nie?
Super!
Super! On mnie tu jeszcze gryzie. Dobra, uwaga, bo Haki będzie się tarzać chyba.
Dobra, mamy to.
Haki będzie się tarzać. Nowy halterek. Będzie ochrzczony.
Tak.
Tak. <laughs>
O, tak. Trzeba za chwilę poleżeć, odpocząć. O!
O ja pier... O, super. Wędzidło. My lubimy wędzidło.
Dobra, mamy to.
Tak, my lubimy. Tak, ty lubisz. Jak ty wszystko bierzesz ty. Pa, pa. Patrz, patrz, patrz. A Kamadzie tak nie zrobisz, nie. No może teraz.
<laughs> No może teraz.
Ale o, czekaj, wędzidło masz.
O.
Nie. Nie. O, ona, ona od razu łeb zabiera, a ten jeszcze przystawia.
Wędzidło ble.
A ten jeszcze gryzie mnie tu. O.
No. <laughs>
Tak, o, jemy. Dobrze. Stań się mały. Sam, no patrz, jeszcze się.
Ja, jaki widok by był z Wilbera?
<laughs> Nie mogę.
Słyszymy to.
<laughs> Słyszymy ząbki.
<laughs>
I patrz. Skubany, co?
Nagrałam to, no.
Skubany.
Ale jak łepek ma.
Sam dał nogę.
No, widziałam, mega.
Ja pierdzie, ale jeszcze musimy podpracować na tym, żeby on tak nie jadł.
Łba, nie?
No, bo on tak je.
Uważaj, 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 uważaj.
Oho. Nie no, teraz zabawa im się włączyła. O Boże. Patrz. Ona się, ona uwielbia śnieg, dlatego się położy. Super!
O. Okej, co
No super!
<laughs>
Tak.
Śliczna dziewczynka.
Poczekaj, wstaniemy na hakaładzie. Uwaga!
Ale fajnie.
Taki. Wstajemy?
Nie, pani.
Uuu!
<laughs> Uhuhu, jest.
Super ko!
Co Haki powiesz? Ty się położyłaś spać, nie? No.
No i tak wygląda, proszę Państwa, sesja z Oliwią i z końmi naszy, naszymi, chciałam powiedzieć.
Tak.
Z Wilberem i Hakawadą, o.
No.
Tak. Ty aparatu, o nie, nie, nie.
No.
Tylko nie aparat. To się żegnamy.
Dobra.
Ja, jak wsiadłam na Hakawadę z leżącego, to nie schodzę. <laughs> Ciepło tu jest. Dobra, żegnamy się, kochani. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. Jak chcecie więcej odcinków z Oliwią, to łapka w górę. Łapka w górę i subskrybujcie kanał, proszę Państwa. Tak jest.
Tak. To, no, to musi być.
Tak, i koniki się z wami żegnają.
No.
To bajo.
Pa!
Narka.